No i siema, witam, cześć. Jesteśmy na kolejnej wyprawie. Dziś znów porobimy ten lasek co ostatnio. Zobaczymy, co nam tutaj wyżej wyjdzie. Mniej krzaków. Później dojdzie do nas szwagier. No i co? Widzimy się przy pierwszym dołku. Pierwszy dołek i znowu kule muszkietowe. Nie wiem, tu w tym całym lesie chyba strzelali tym. Drugi sygnał i pierścień wiodący. I znowu kula. Już chyba z piąta. I następna. I palmosik. Jest pierwszy pieniądz. Współczesny 1 grosz. I taka mega zrywka. I znowu kula. Już chyba z piąta. Próbujemy dalej. I drugi pieniądz. Następny grosik. I patrzcie, depozyt znalazłem. Z tego samego dołka jeszcze odłamek. Szukam dalej. No i tubka. Takie coś, jakiś malutki kawałek blaszki. Taka miejscówka. Jak na razie lipa. Później zobaczymy, może zmienimy cewkę na tą małą i pochodzimy po takich krzaczorach większych. Strasznie drzewa tam trzeszczą. Nie, naprawdę nie mogę uciec przed tymi kulami tutaj. Nie wiem, co tu się działo, czy to było jedna wielka strzelnica, jakieś, nie wiem, pole manewrowe, nie wiem co to było. Bitwy tu raczej nie było, bo by było więcej jakichś tam gadżetów cywilnych. No jest pieniądz. 5 zł PRL. Datę nam się uda tu odczytać. A zaraz zobaczę, się włączę. No i jest rok 1977. No i mamy guziczek z munduru Polski, ale PRL-ek bez koronki. No i jest łuska od Mosina.
I polmosik, ale jaki ładny, herbowy. No i mamy następny guziczek polski. Też chyba PRL, ale strasznie zajechany. Prawie go tu nie widać. I następna groszówka, już chyba trzecia. Same groszówki tu wyłażą w tym lasku. I taki drucik. Miedziucha. I kawałek zapalnika. No i jest łuseczka, mauzerek. Daty już nie przeczytamy. I pieniądz, 5 groszy współczesny. I następny grosik współczesny. No i jest strzał, patrzcie. Przypinka SS. Ale strzał. Przeczyszczę jeszcze trochę. Ale jest petarda. <laughs> Dobra, w domu ją obczyścimy, nie będę jej tu tarł za mocno. Ona jeszcze tu farbę ma ładną. Ogarniemy ją, jakieś zdjęcie się wstawi na koniec filmiku. Do następnego. I dwugroszówka. No i niedaleko guziczka jest łuska. Ale nie wiem od czego. No i mam takie coś. To jest jakaś klamerka. Kojarzy mi się to z takim mocowaniem od pochwy bagnetu. No nie wiem, popatrzę w internecie. Może akurat tu jakieś nity są. Tutaj ta klamra taka. Jest łuska od pepeszki. Szukamy dalej, już zaczynamy wchodzić w takie krzaczory. Zobaczymy, ile da się pomachać, bo może trzeba będzie cewkę zmienić na mniejszą. No i obok następna pepeszka. I muszkiecik następny. Jest nakrętka od wentyla. I kolejny grosik. No i dobra, na razie wychodzimy z lasku. Zaraz szwagier ma przyjechać, trzeba go odebrać tam spod samochodu, bo się nie znajdziemy w tym lesie. Do następnego sygnału. Tak. Dobra, jesteśmy z powrotem w lesie. Szwagier już tam kopie pierwszy sygnał. Idziemy. I wielki odłamek.
Jest pieniądz. 10 groszy z PRL-u. Szkoda, że same PRL-ki i groszówki tu wychodzą współczesne, no ale... O, jest pieniądz, kolejna groszówka. Patrzcie, jaką szwagier buteleczkę znalazł elegancką.
Perfuma.
Ty, ale napis ma.
Jest napis?
Mhm. Ale ja tu jestem ślepy, nic tu nie rozczytam. I 5 groszy kolejne. Jest jakiś guzik z dziurkami. Mamy jakiś pieniądz. Zdaje mi się, że PRL. Spróbuję go przeczyścić. No jest 10 zł z PRL. I następny pieniądz, współczesne 50 groszy. Jest pieniądz, 5 groszy PRL. I znowu 1 grosz. Jest 2 zeta z PRL. I łuseczka, mauzerek zajechany. No i kiedyś chyba był jakiś guziczek. Zżarło go. Patrzcie na to, druga taka sama przypinka. Ale akcja. <laughs> Kręcę się tu, może, nie wiem, były tu wyrzucone. Ale mega, lecimy dalej. Jest kawałek łuseczki od Mausera. Lecimy dalej. Zaraz zobaczymy, co tam szwagier kopie. Już ma jakiś sygnał. Co masz? Folia aluminiowa. I tym razem pepeszka. Jest 50 fenoli, złoto Weimaru, zajechane przez las. Zjedzony. Jest następny fenolek. Oczywiście zjedzony. Jest kalesoniaczek. No i znów łuska od Lebela. Niezbita. I następna łuseczka niezbita. Jaka ładna łyżeczka stara mi wyszła. Ułamana, taka wielka. Jest pieniądz. 20 groszy z PRL-u. Szwagier tutaj kopie sygnał. Wykopał chyba gaz maskę. Znaczy kopie na razie części. Okular. Tu obwódka chyba do okulara. Tu coś jeszcze wyszło.
Jeszcze jakieś kółeczko. Co, jest tam coś jeszcze? Zaraz zobaczymy. No i niestety nie ma nic więcej. Szwagier znalazł sam okular od maski. Jest następny pieniądz. Jakiś PRL aluminiowy, coś około 2 groszy. Nie widać. Następny. Jest łuska od Mosina. I znowu grosik. Jest 5 zł z PRL-u. Jaki rok? 8,4. No i dobra, podsumujmy, co tu mamy. Znowu kupa kul od muszkietu, łyżka, szwagra buteleczka, łuski, guziczki, dwa polskie, dwa kalesoniaki, ten fajny z kotwicą, fanty dnia, dwie przypinki, 50 fenoli, jeden fenol, PRL-ki i groszówki. Idziemy zobaczyć, co szwagier nakopał. Fanty szwagra, śmieciuchy, monetki, okular, kawałek czegoś, łuski, muszkiety. O, szwagier tu naparstek ma. Takiego. Szwagier nie nakopał dzisiaj, bo krótko był. Dobra, co, kończymy, lecimy do następnego narka.